Cześć, z tej strony Wojtloss. No i jesteśmy na jakimś moim serwie, na którym sobie tutaj lubię budować, ale to nieważne. Sobie tutaj tylko będę biegał i tak dalej, więc przejdźmy do meritum sprawy. A sprawy są tak mniej więcej trzy. Mm, Chodzi głównie o Pomagamy, tak troszeczkę o mojego Twitcha i odrobinę na mój kanał, tak ogółem. Na moim kanale ee, no ciężko wrzucać filmy, jeżeli nie ma żadnych serwerów, nie? Wiadomo, ja na E Z H C nie gram, na tak zwanym E Z H C, bo to w ogóle zestawienie tych słów jest e, tak bez sensu, że no, sorry. Mm. I sens tych serwerów też jest, e, no, moim zdaniem kompletnie taki e, bla. Ale to wiecie, to już jest moja opinia i w sumie mogę ją sobie tutaj wypowiedzieć, tak, bo chodzi o mój kanał. Pomagamy. Chodzi mm, mi o to głównie. No i chodzi o to, że Pomagamy to tak mniej więcej mm, było robione beznadziejnie.
Nie.
Było robione beznadziejnie. No, no wiecie, trzydzieści minut, ja sam bym tego nie obejrzał, nie? Ja sam nie oglądałem tego praktycznie, bo, bo mi się nie chciało trzydzieści minut, to jest sporo. Teraz będą, będzie to nagrywanie ma, nagrywane, ukrócone do minimum, mam nadzieję, że będzie wychodziło to tak do dziesięciu minut, max. Postaram się, żeby to było króciutkie, bardzo króciutkie, żeby dało się zobaczyć wszystkie kanały, żeby było to miłe, przyjemne i nie zabierało wam tyle czasu. Bardzo przepraszam, naprawdę przepraszam ludzi, którzy wystąpili w tym Pomagamy, e, w tych trzydziestu minutówkach i tak dalej, i ludzi, którzy to obejrzeli chociażby nawet w pięć minut i tak dalej, przepraszam was za to. Mm, Ktoś mi, mi to wytknął i w sumie dziękuję tej osobie, bo trochę mnie tak, trochę mnie kopnęła w zad, bo w sumie nikt mi nie, nic mi nie mówił takiego zwykłego, mm, że, że źle robię, że takie coś. On mi to napisał, no i oczywiście dziękuję mu, wątpię, żebyśmy się, żebyśmy się spotkali ponownie na moim kanale, ale może, a też, no nie, nigdy nic nie wiadomo. Powiedzmy, jakie są wymagania moje, żeby nie było, bo ja też się troszeczkę wkopałem samemu, że na samym początku nie powiedziałem, jakie są wymagania. Od samego początku brałem siedemdziesiąt y, ludzi, którzy mają siedemdziesiąt subskrypcji. Teraz postanowiłem, że dam osiemdziesiąt mm, i z jakimś czasem może będziemy zwiększali. Jeżeli, y, jeżeli będzie zwiększało się e, liczby subskrypcji, tak, tak wiecie, li-, liczba subskrypcji moich, to będzie się zwiększała liczba subskrypcji, które trzeba będzie mieć, żeby wystąpić Pomagam. O, o to mi chodzi, tak? Mm. I co nie polecam mieć na swoim kanale, bo widzieliście już dużo razy, że ja omijam pewne kanały i to nie z byle jakich powodów. Mm, naprawdę nie polecam mieć reklam na swoim kanale, czy tudzież poleceń. Mm, y, jakichś tam serwerów, bo zwyczajnie jest to nieopłacalne. Y, prawdopodobieństwo, że ja wyłączę wasz kanał, po prostu już tam nie wrócę, jest bardzo duża, a prawdopodobieństwo, że ktoś wejdzie przez ten wasz film na ten serwer, jest mała. Więc no po prostu nie polecam. Myślę, najlepiej dać się na publika, na niepublika i nie robić tych filmów. No po prostu nie polecam, tak? A przecież nie polecam robić oszustów. Eee, um, I w sumie to chyba tyle. Ale bardzo za to polecam. I to wszystko, wszystko to wyklucza mniej więcej to, jeżeli na przykład tak jak było to kiedyś, mm, że yy, spotkałem jakiegoś kogoś, jakiegoś yy, kolesia, który jakiś tam yy, chłopca, tak? No nazwijmy go chłopcem, bo chyba nie był taki... Mm, albo dobra, facetem, żeby nie było. Że ja tutaj wyzywam kogoś. Mm, yy, że on tam sobie jeździł na hulajnodze, nagrywał to i tak dalej. I że on... Yy, I, i to jest taki jego, na nim jego przykład, mi się to bardzo spodobało, ponieważ nie myślałem, że ktoś taki mi, ktoś mnie taki subskrybuje, nie? <clears throat> No i ja bardzo go polecałem, bardzo, bardzo mi się to podobało. I właśnie coś takiego, jeżeli ktoś ma jakąś tam swoją pasję, niezwiązaną oczywiście z Minecraftem i tak dalej, no bo wiadomo, o co chodzi, to i jeżeli on sobie tam ją nagrywa i tak dalej, to ja to te wszystkie reklamy i inne pierdoły, to to się definitywnie ten e, kasuje. No chyba że będzie tego pierdyliard tych reklam, a jeden film tego, no to wiadomo, o co chodzi, nie? Widać, że, że to lubicie, że to, nie wiem, nawet kochacie albo coś, nie? Ale dobra. Mm. Wow, udało mi się to w końcu nagrać. Nagrałem to enty raz, naprawdę. Mm, Postanowiłem, że już w końcu się weźmie, wezmę nieźle za ten kanał, tak porządnie i to bardzo. Mm, nie wiem, czy uda mi się to, będę się starał, bo ja nie jestem profesjonalistą, wątpię, żebym kiedykolwiek został, e, może? To pewnie zależy od subskrypcji. I właśnie o to mi też chodzi. Żeby mój kanał się bardziej rozwinął. Jeżeli oczywiście wy tego chcecie, bo ja zacząłem sobie wrzucać te filmy, żeby mieć pamiątki. Na tym, że grałem, że jestem kimś tam, że kiedyś tam grałem, że byłem kimś i no wiadomo, o co chodzi. Ludzie zaczęli mnie subskrybować i doszło do tego momentu, gdzie już prawie mam trzy tysiące subskrypcji i to jest sporo. Mm. Teraz pytanie, czy chcecie, żeby mój kanał się rozrastał? Ja chcę, dlatego robię, robię tę serię Pomagamy, która utrzymuje ten kanał tak mniej więcej co miesiąc. Yy, jest jeden film, to jest słabo. Dlatego teraz będzie ta lepsza obróbka i tak dalej. Mam nadzieję, że co tydzień albo co dwa będzie się udawało zrobić jakieś to Pomagamy. To będzie lepiej, kiedy M C A C wyjdzie, to mam nadzieję, zrobię kilka filmów w jakiś sklep, nawet jeżeli nie będę zabijał i tak dalej. To mam nadzieję, że się uda zrobić takie coś. Ale to też zależy od was. Czy, czy wy chcecie, żeby mój kanał mm, dalej, e, dalej mm, istniał, nie? I dalej się tam promował w świecie całego YouTube'a. Jeżeli chcecie, to oczywiście nie zachęcam was do dawania lajków na ślepo pod samymi filmami. Musi się wam film spodobać. To jest najważniejsze. E, oczywiście chodzi też również o to, by no łapki w górę nie są ważne. Tak muszę to powiedzieć. E, bardziej, bardziej mi liczy na wasz, bardziej mi zależy na waszej ocenie. I co, co mam jeszcze do powiedzenia? Bo trochę zboczyłem z kursu, a nie chcę tego znowu nagrywać, bo to jest no, troszeczkę bez sensu. Mija się z celem, bo powiedziałem w miarę dobrze, tylko że trochę wyminąłem, tylko po prostu zmieniłem temat. Mm. Co chcę zrobić mniej więcej? Dlatego, żeby mój kanał się bardziej rozrastał, czasami streamuję. Na przykład pozdrawiam Asuna, pozdrawiam Karpia, który nie pamiętam jaki on ma teraz aktualnie nick na Twitchu, ale pamiętam, że Asun... I bo Asun był pierwszym takim moim widzem, dokładnie na Twitchu, ja go pozdrawiam i naprawdę e, dzięki, że tam przychodzisz. I was też zapraszam do tego Twitcha. Dlaczego? Ponieważ, no, nawet dziesięć osób i tak dalej, albo nawet dwadzieścia, jakby było dwadzieścia osób, to już byłoby coś, nie? I tak streamował sobie tego z Minecrafta i tak dalej. Jest możliwość wejścia w Minecrafta, jest bardzo dużo gier mam. Mogę wejść w Hearthstone'a, Minecrafta, Hurtworld, ee, nie wiem, Newsy, Infestation, mm, Diablo trzy, mam zamiar za niedługo pobrać skądś tam Diablo dwa, mam Warcrafta trójkę, mam H jeden Z jeden i na przykład jeszcze The Culling. No i jest bardzo różnorodność tych gier i możemy zagrać w praktycznie wszystkie. Mm. Tylko za bardzo... Na moim kanale mało będziecie tego widzieli, bo wiem, że wam też, wy też tak często tego nie oglądacie, dlatego no nie ma co, nie mam co was zachęcać tak do, do tego. Mm. Dlatego wbijajcie na Twitcha, tam. Więc zapraszam was tam. Może dojdziemy do jakichś kurde pięćdziesięciu ludzi na Twitchu i może wbijemy kilka, jakiś tam jeszcze tysiąc kolejny, albo jeszcze dwa tysiące kolejne na YouTube i będzie spoko. I to już będzie jakiś porządny kanał, troszeczkę znany, w którym będzie można pomagać innym. Mam taką nadzieję. Więc no pamiętajcie, jeżeli chcecie pomagać, chcecie pomóc komuś, żebym ja pomógł komuś, o, pomóc mnie, żebym ja pomógł komuś, o, w ten sposób. Oczywiście wiadomo, to nie jest pomoc taka, że Żeby, nie wiem, żeby, kurde, <laughs> dać jakimś dzieciom jedzenie czy coś, ale po prostu chodzi o to, o, o te kanały na YouTubie, tak, no o to tylko i wyłącznie chodzi. Więc, no, jak, jak uważacie, to jest wasza decyzja, czy, czy co i jak. Ja mam nadzieję, że po prostu wbijecie na Twitcha i coś tam, wiecie, po, po, posiedzicie, tak nawet z trzydzieści minut to będzie spoko. Tylko pamiętajcie, żeby pisać coś na, na tym, na, na czacie, bo to jest najważniejsze, bo jak ktoś sam siedzi i tylko siedzi, to aż tak nudno, nie? Bo czasami jest tak, że no, jest też tak, większość osób robi i nic nie pisze i co, ja będę tak siedział i tak, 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 tak cicho, bez sensu, nie? Więc no na razie, papa.